Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Farmers Dynasty. Odrestaurowałem sobie w międzyczasie naszego Jigbeama. Jest teraz niebieski, wygląda o wiele, o wiele lepiej niż taki czerwony, zdegenerowany. Dobra, plan na dziś jest taki, żeby pozbyć się trochę tej słomy, której mamy no w sumie dość dużo. I za zakupione, za zakupione, za zakupione, za pozyskane pieniądze zakupimy sobie może pierwsze zwierzaki. Mamy pszenicę, można byłoby kupić kury. Przynajmniej po jednej sztuce zobaczyć, jak to wszystko działa. W sumie to zobaczymy najpierw, gdzie to sprzedać i ile na tym zarobimy. Znalazłem, że tutaj w tym miejscu mamy sklep rolniczy na mapce i nie wiem, czy jest gdzieś jeszcze jakiś sklep rolniczy. Tu wiem, że jest młyn i wydaje mi się, że... S... A, tu jest jeszcze market rolniczy. Czekajcie, tu jest market rolniczy. Sklep rolniczy. Mhm. No jest tego trochę po mapie porozsiewane. Spróbuję na razie pojechać autobusem sobie do tego sklepu rolniczego. Tak, do tego sklepu rolniczego i zobaczymy, co tu można kupić bądź, bądź sprzedać. Dobra, tak, to jest, to jest dobry pomysł. W takim razie lecimy na autobus. Autobusem będzie chyba najszybciej. Bo jeżeli nie trafimy, to, to co? To no, najszybciej będzie można wrócić. Autobus i zaznaczyliśmy sobie tutaj. Dobra. Chociaż mam wrażenie, że ten sklep rolniczy to będzie zakup... A nie. A nie. Myślałem, że będzie można tutaj kupić tylko i wyłącznie maszyny. O! Automatyczne drzwi. Sklep rolniczy. Aha, czyli to nie ma obsługi, po prostu enter i już. Dobra, i co my tu możemy? Nasiona, trawa, przechowywane w magazynie w gospodarstwa zero kilogramów. Trawa. Kukurydza, pszenica, rzepak, jęczmień, trawa. Zwierzęta, nawozy. Kury, krowy, kaczki, gęsi, kogut, gołębie i kot.
Nawóz. O kurde, ale tego jest. Posiadane kury, pasza dla kur, krowy, słoma, kaczki, gęsi, artykuły szklarniowe, sadzonki cukinii, sadzonki pomidora, sadzonki melona, dyni, papryki. No, jest trochę tego. Z tego co pamiętam, to sadzonki, yy, sadzonki nasiona chyba nawet, nie sadzonki, oferowała nam Janet? Obiecywała, że sprzeda nam nasiona w, w niższej cenie. Trawa. Wydaje mi się, że to o to chodzi. Hmm. No nic, spróbuję tu przyjechać sobie ciągnikiem i zobaczymy. Właśnie, teraz pytanie, jak to sprzedać? Jak to sprzedać? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Czy gdzieś tu jest jakieś, jakieś miejsce na sprzedawanie? Palety. Tu jest chyba kolejne wejście. No dobra, bo ja przyjadę z tą słomą. Tylko tam jest napisane, że to jest niby trawa. A my mamy słomę, nie trawę. Gdzie nie mamy żadnych nasion, żadnych artykułów szklarniowych, żadnych, no nie mamy w sumie nic. Możemy sobie kupić Vertex. To wygląda jak nawóz jakiś. A mogliśmy sobie kupić jedną kurę. Kury nie są drogie. Ale jakbyśmy mogli sobie sprzedać, bo mamy tylko kup. Dobra. Nie ma co się zastanawiać. Przyjadę ciągnikiem, będziemy myśleć. A może to po prostu nie tu. Wracamy do domu. Wracamy do domu. Tutaj mamy Henryka. Może jeszcze, jeżeli tu już tu jestem, to zajrzę sobie do szklarni za pamięci i zobaczę, jak wygląda w szklarni sytuacja. A może już coś nam się wyhodowało? Może już czas zbiorów? A może trzeba podlać? Nie, zbiorów czas to jeszcze nie jest, ale trzeba podlać. Więc podlejmy.
Dajmy i wsiądźmy sobie do naszego traktora. W sumie mogłem się teleportować. Do naszego traktora jedziemy zapiąć przyczepę ze słomą. Nie jest to jakoś w sumie daleko, więc akurat to in plus. Czekajcie, aha, w tamtą stronę, czyli jadę naokoło, no dobra. Jak ja powinienem jechać? W lewo powinienem skręcić. Tracisz trochę zapasów ze spiżarni. Kurde, przecież ja nie mam zapasów ze spiżarni. Przynajmniej takie mam wrażenie. Poza tym ile to jest trochę. No teraz ciągniczek prezentuje się naprawdę spoko. Taki trochę sleeper. Też sleeper może nie, bo powinienem tylko, powinien tylko wyglądać na starego. On jest stary, troszkę tylko odmalowany. <laughs> Zajrzyjmy sobie, pojeździmy może z pierwszej osoby trochę. Co my tu mamy? No. W sumie to nic nie mamy w tym ciągniku. Nawet nie można chyba zatrąbić. Dobra, włączmy ten pomat. Sterek nie ma, głowy odchylić do tyłu nie można. No to szkoda, szkoda. Nadal jeszcze nie jestem pewien, w co chciałbym pójść. To znaczy, nie wiem, co się ma z kurczaków, nie wiem, co się ma z gęsi i tak dalej, z drobiu, nie wiem, co się ma z tych gołębi, chociażby, czy skór. To mogło być fajne właśnie hodow- hodowla zwierząt. Nie wiem tylko, czy opłacalna. Z drugiej strony może mieć szklarnię, która nie, wy... nie wymaga jakoś dużej opieki. Od czasu do czasu wejść, podlać. Tylko też nie wiemy, jaki na tym jest zarobek.
W sumie na razie tu jest więcej niewiadomych niż wiadomych. Kurde, niby niedaleko, niedaleko, a jednak trochę się jedzie. Dobra, zmieńmy tą kamerkę. Dobra, przywiozłem słomę, siano czy cokolwiek. Co teraz? I co teraz z tą słomą? Kurde, mam wrażenie, że to nie tu. Serio. Takie wrażenie. Kukurydza. No ta trawa niby. Nie, to jest na pewno nie to. Na pewno nie to miejsce. Dobra, udajmy się zatem do marketu rolniczego. Tu można posprzedawać... O, zboże i belę słomy. Ładnie. Więc cofaj, cofaj, Zbyszek. Dobra. Nic nie jedzie, nic. Możemy ruszać. Kurde. No. Trochę żeśmy zbłądzili. No nic, może coś z tego będzie w końcu. No tak, tylko żeby mieć krowy, trzeba byłoby mieć łąkę, na której byśmy robili siano dla tych krów, bo krowy przecież też muszą coś jeść. Słomy raczej nie jedzą chyba. Nic, sprzedamy tę słomę, jeszcze mamy całkiem sporo, bo chyba całą jedną przyczepę, albo nawet i ponad. Sprzedamy to, co ma, to, co wieziemy, zobaczymy, jaki z tego będzie zysk. Zobaczymy w ogóle, czy, czy te ceny zmieniają się tak jak w farmingu, czy są stałe. Pustoszały. siódmego sierpnia wszyscy pozbierali już. Szybko, szybko. O, Jim Beam, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, poczekajcie teraz tak. Trzeba byłoby znaleźć wejście.
Chyba tu jest wjazd. Dobra, to teraz tak. O kurde, ale silosy ogromne. Teraz tak, jak to sprzedać? Sklep z sianem, stop. Sklep z sianem, enter. Sprzedaj dwadzieścia bel za czterysta czterdzieści jeden euro. No nie za dużo, no ale dobra. Sprzedamy. Dobra, udało się sprzedać. I teraz. I teraz. I teraz. Hmm. Tu jest stary pick-up. I tu chyba była nasza Janet urocza, która obiecała nam tańsze sadzonki. Janet, jesteś. Cześć, Janet. Chciałbym od ciebie.
We'll talk later.
Mhm.
Not now.
Czyli to takie obiecanki, cacanki.
Sorry.
Hmm, no szkoda, szkoda. Tu jest nasz sortyment. A my jesteśmy w tym miejscu. Tu jest jakieś zadanie na transport. Tu jest Sam z siewnikiem, tu jest Steve. Wiecie co, ja bym chyba się chętnie zaopatrzył w sadzonki i, i, i zasiałbym więcej warzyw pod... Kurde, sam nie wiem. Sam nie wiem. No my jesteśmy tu. Dobra, wrócę sobie do naszego gospodarstwa i przez drogę się zastanowię, bo tak. Aha, tu jest chyba sprzedaż zbóż, jakby co. Teraz co? Hmm, moglibyśmy zasiać sadzonki w szklarni. Na maksa. Z czego moglibyśmy później otrzymać plon, zrobić przetwory i to nawet nie, nie najtaniej sprzedać. To jest jedna opcja. Druga opcja to zakup zwierząt. Tylko teraz jest pytanie, w jaki sposób będzie trzeba dbać o te zwierzęta. Hm.
Mhm. Sadzonki czy zwierzęta? Zajrzę, zajdę, yy, wrócę do, do domu, to zajdę sobie do budynków gospodarczych, do kurnika i do chlewa. I może tam znajdziemy jakąś podpowiedź. Jezu, Jim Beam, ale ty długo jedziesz. A jeszcze musimy sobie ogarnąć przyczepę z questa, siewnik i odebrać chyba rozrzutnik, który już żeśmy otrzymali w nagrodę. Przyczepę byle słomy. Tak, czyli tutaj chyba nic nie ma. Więc jedziemy, korek się za nami robi niemiłosierny, ale trudno. To już jest chyba nasza posiadłość. Tak, to już jest nasza posiadłość. Zrobimy sobie z kosem. Eee, odstawimy ciągnik z przyczepą. Załaduję te bele na przyczepę, bo nie podoba mi się, jak one są tak rozrzucone. Jeszcze. No, dzisiaj taki luźniejszy odcineczek. Troszkę. No, tu trzeba będzie przygotować jeszcze pole. Kurde, jest, jest praca w tym gospodarstwie. Jest, jest. Hop, hop. Idziemy sobie naszym Jim Beamem i załadujemy te brzydko położone bele na przyczepę. Hop, hop, hop. Ja spróbuję to zawieźć do chlewa, no bo słoma raczej powinna być potrzebna do ścielenia krowom, kurom i tak dalej, bo przyjdzie zima, będzie im zimno. Z tego co pamiętam, nie, nie mamy obory do hodowli krów bezściółkowo. Czekajcie, tutaj te bele wpadały. Nie no, przechowywanie tych bel w, w... Jak się nazywa ten budynek? Kurde, znowu zapominam. W magazynie słomy. Słaba opcja. Tutaj, poczekajcie, weszło mi wszystko, a mam wrażenie, że... Mam wrażenie, że zostały chyba nam dwie czy trzy belki na polu, które nosiliśmy ręcznie. Ty, no nie wiem. Dobra, mniejsza o to.
Teraz tak, pojedziemy sobie z tym. Czy ja się tu zmieszczę w ten sposób? O! Może się uda, co? Jak uważacie? Hop, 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 hop. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, za, za wąsko. Za wąsko. Otwórzmy sobie drugie wrota i wjeżdżamy. Dobra, teraz tak. Ech, szukamy jakiejś podpowiedzi. Szukamy jakiejś podpowiedzi. Idziemy. Wejdźmy sobie na górę. Może najpierw. Mieszkają twoje zwierzęta. Utrzymuj budynek w dobrym stanie. Zobaczcie, posiadane krowy zero, słoma w magazynie tysiąc kilo. Gdzie jest ten magazyn tej słomy? Czyżby tu? Stop, stop, coś było? Opuść bala. O, zobaczcie, czy słoma tą pasz, pasza dla krów. Okej, czyli tu jest taki prawdziwy jakby magazyn. Jak ja mam to? Ej, kurczę, ale to... Czyli to jest dwieście kilo, to jest jedna belka. To z dwudziestu mam cztery tysiące kilo, cztery tony. Z tysiąc, który był, czyli będę miał dopiero połowę magazynu. Czyli w sumie mogłem nie sprzedawać, tylko przywieźć to wszystko tutaj. Wiecie, bo coś się stało. No, połóż. Halo. Ja chyba. Coś się chyba zbagowało. Kurde, czy to powinienem rzucać po prostu tak? Tak, chyba tak. Gdziekolwiek i ono... Mi ta słoma się pobiera. Może tu? Hmm. Słabo to jest dopracowane, no ale trudno. Dobra, i teraz mamy... Gdzie jest ten? Gdzie jest ten, ten, ten? O, jest. Tak, pięć tysięcy kilo, pięćdziesiąt procent, czyli w sumie moglibyśmy kupić krowy. Jim Beam. Stworzymy sobie tutaj przelot i wyjedziemy. I wydaje mi się, że czas kupić krowy. Ale przedtem pójdę sobie jeszcze do kurnika i zobaczę, jak to tam będzie wyglądało. Kurnik, kurnik, czekajcie, gdzie ja wysiadłem jestem. Kurnik, tu mieszkają twoje kury, pasza dla kur sto kilo. Trzymaj budynek w dobrym stanie.
Pasza dla kur, czyli pytanie, czy paszę dla kur mogę, muszę kupować, czy, czy w jakiś sposób robię. Czekajcie, ile mamy? osiemset czterdzieści pięć, jedna krowa chyba pięćset kosztowała, z tego co kojarzę. Już nie wiem, czy kojarzę dobrze. Yy, zaraz pójdziemy do sklepu się o tym prze... O! Bela się znalazło. Ciekawe. Nie pamiętam, co z tymi belami wyprawiałem. O kurde. Już spowodowali wypadek. Do tego co pamiętam, to było tutaj. Czy dobrze pamiętam? Tak, dobrze pamiętam. No dobrze, w takim razie zróbmy zakupy. Sklep rolniczy, zwierzęta. Yy. Czekajcie. Zwierzęta, dobra. Yy, gdzie te krówki, krówki, krówki? czterysta czterdzieści jeden euro. No to jakby zmienna była cena krów. Kupię zatem sobie jedną krowę. Kup. Ponadto siedemset czterdzieści, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Przechowywane w magazynie gospodarstwa siedemset czterdzieści kilogramów. Czyli pszenica to jest chyba pasza dla, dla kur? Nie, to jest pasza dla kur. W sumie tania. W sumie tania. Yy. Tak, kupię sobie dwie kury, dwie kaczki, dwie gęsi, koguta. Jednego, tak, dobrze. No i na razie tyle. I poza tym kupię sobie jeszcze artykuły szklarniowe. Kurde, sadzonka pomidora cztery euro. Papryka, ogórek. Dobra, zróbmy. A mniej niż sto sztuk się nie da, da się. Dobra. Czekajcie, sto dziewiętnaście euro mamy. Hmm, mało. W sumie lubię pomidory, nastawmy się na pomidory.
piętnaście sztuk. dziesięć sztuk. czterdzieści cztery euro. A niech będzie dziesięć sztuk pomidorów. I poza pomidorami kupimy sobie jeszcze ogórki. A też dziesięć sztuk. Ogórka. A i kupimy tą cukinię, gdyż jest najtańsza. Artykuł szklarniowy, cukinia. Też dziesięć sztuk. Jesteśmy biedaczkami, mamy dwadzieścia eurasów. Hmm. Dobra. Wracamy do gospodarstwa. Idziemy zaparkować Jim Beama. No dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że w tym odcinku to by było na tyle. W kolejnym postaram się pokazać wam to wszystko, co kupiliśmy dzisiaj. O kurde. Tego to się nie spodziewałem. Kaczki gęsi tutaj? O, widzicie? Jest bela słomy. Kaczki gęsi tutaj? Oj. <laughs> No nic. I dobrze. To ja dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Elo.